Witajcie, moi bracia, niech pokój naszego Pana Jezusa będzie teraz z wami i z całą waszą rodziną. Amen. Jestem pastorem Antonim Juniorem i spójrzcie, bracia, jestem dzisiaj tak szczęśliwy po raz kolejny, ponieważ Bóg powierza mi perły swojego słowa. Bracia, porównuję Biblię do wielkiej skrzyni pełnej pereł, klejnotów, drogocennych kamieni. Ponieważ im bardziej zagłębiasz się, im więcej rozmyślasz nad słowem, bracia, tym bardziej Bóg objawia ci cenne rzeczy. I dziś nie będzie inaczej. Przyniesiemy naukę, o której jestem pewien, że nigdy tak nie myślałeś. O tym cudzie, który Jezus uczynił, rozmnażając chleby i ryby. Pamiętasz ten cud, gdzie była tłum ludzi bardzo głodnych i wtedy Jezus rozmnożył 5 chlebów i 2 ryby. Bracia, to jest bardzo mocne, co wam teraz pokażę, bo to wiele mówi o sercu Boga. Wiecie, bracia, pozwólcie, że powiem coś bardzo ważnego. Ludzie cenią rzeczy, które dla Boga są bez znaczenia. To ważne, byś o tym wiedział, bo inaczej możesz się rozczarować, wiesz? Kiedy patrzysz na media społecznościowe i widzisz, jak wiele osób ceni wygląd fizyczny, dobra materialne, podróże, drogie rzeczy i wtedy patrzysz na swoje życie, wydaje się, że twoje życie jest takie proste, takie bezbarwne, wiesz? Wydaje się, że nie ma w nim nic nowego. Pamiętam, że kiedyś dziennikarka z Folha de São Paulo chciała przeprowadzić ze mną wywiad. I ona chciała. Przyszła tutaj do mojego domu, żeby dowiedzieć się, jak wygląda mój dzień, jak wyglądała moja codzienność i tak dalej. Powiedziałem, proszę pani, jeśli chcę, opowiem, to nic nadzwyczajnego. Może pani pomyśli, że codziennie robię coś niezwykłego, ale nie, po prostu siedzę z Biblią w swoim kącie. Mam mały telefon, którym nagrywam swoje filmy, mam rodzinę, o którą się troszczę. Bardzo lubię być obecny w życiu moich dzieci, mojej siostry. Czasami wychodzimy razem, pijemy kawę. Zawsze jestem w kontakcie z ludźmi, doradzam wielu osobom, zapraszają mnie, żebym głosił i często mam mało czasu, żeby nagrywać tutaj dla was. Dlatego bardzo doceniam to, że jesteś tu ze mną każdego dnia. Wiem, że to nie jest łatwe, często dla ciebie to trudne, prawda? Śledzić modlitwy. Ale bracia, więc powiedziałem to tej pani i to, co chcę wam powiedzieć, to to, że Bóg jest w prostych rzeczach. Wiecie? I bardzo często człowiek, istota ludzka, wszystko komplikuje. I bardzo często patrzymy na tyle osób, które się wyróżniają nawet w kościołach. Wiesz, ile jest kongresów, prawda? Ile osób chce być na szczycie, chce być właśnie tak, Na szczycie, prawda? Sukcesu, sławy. I wtedy czujemy się źle, bo wydaje się, że nikt nas nie zauważa, wydaje się, że nikt nie zwraca na nas uwagi, nikt nas nie docenia, prawda? Ale bracia, w Królestwie Bożym jest inaczej. Zobaczcie, zupełnie inaczej. Bóg docenia, a wiele wyrafinowanych rzeczy, które widzimy wokół siebie. Bóg się tym nie przejmuje, bo Bóg patrzy na twoje serce.
Amen. Biblia mówi, że Bóg daje mądrość ludziom prostym. Pamiętam więc, kiedy zaczynałem swoją drogę z Bogiem i Duch Święty bardzo mocno do mnie o tym mówił. Wiesz, o prostocie, o utożsamianiu się z ludźmi, czyli dokładnie o tym, po co Jezus przyszedł tutaj na ziemię. Przyszedł, żeby się z nami utożsamić. On nawet powiedział: uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. Bracia, Jezus. On mógł być tyloma rzeczami, którymi nie był, mógł być rewolucjonistą, politykiem, ale nie. On postanowił wybrać prostotę, postanowił wybrać łagodność. Ludzie go oskarżali, rzucali w niego kamieniami, próbowali na wszelkie sposoby zranić Jezusa, jego serce, ale on był łagodny. Bracia, on przebaczał, nie odpowiadał złem na zło. A apostoł Piotr powiedział w swoim drugim liście, że on wszedł, oddawał wszystko w ręce Ojca, bo wiedział, że sprawiedliwość należy do Boga. Sprawiedliwość i zemsta. Powinniśmy uczyć się od Niego codziennego życia, by być szczęśliwsi. Możesz być pewien, jeśli nauczysz się od Jezusa, zobaczysz, że każdego dnia będziesz zaskoczony, jak wszystko jest prostsze, niż nam się wydaje. Dlatego, bracia, przekażę to nauczanie, które Duch Święty, jestem tego pewien, włożył w moje serce. To zmieni twoje spojrzenie na to, kim jest Bóg i czego On dziś od ciebie oczekuje. Amen. Przede wszystkim chcę bardzo podziękować wszystkim wam, którzy dzielicie się tym przesłaniem. Ludzie mówią mi: pastorze, twoje modlitwy tak nam pomagają w domu, że wysyłam je rodzinie. Czasami oni nie odpowiadają, ale to nie jest problem. Bardzo chcę, żeby oni doświadczyli tej obecności, tej miłości Boga, bracia. To sprawia Duch Święty Boży. Amen.
Então nós já vamos começar. Antes de tudo,
To wspaniałe, prawda? Więc czas na makietę Boga, Selma de Tudo, que fim. Agradeço. Zasubskrybuj poniżej.
colocar a oração da manhã
W niedzielę. On ma się dobrze.
e também um vídeo até coloco.
Dzień dobry, KPT, Edificantes. Chciałbym, żebyś wziął udział, dobrze? Zacznijmy, bracia. Dziś opowiem wam słynną historię, o której wspominałem, ale jestem pewien, że większość z nas nie zwraca uwagi na pewne szczegóły, które dziś tutaj przedstawię. I to właśnie te szczegóły robią całą różnicę. Czytałem tutaj, bracia, ten fragment i powiem wam, to było bardzo głębokie. Znajduje się w Ewangelii według Jana, rozdział 6. I jak wiecie, prawda? Jezus stał przed tłumem. Było tam ponad 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. I oni byli w bardzo odległym miejscu, nie było żadnego miasta w pobliżu. Byli oddaleni od wszystkiego i wszystkich, ponieważ byli głodni Jezusa. Chcieli słuchać Jego nauk. Byli ciekawi, prawda?
Może chcieli zobaczyć cuda. W końcu ludzie zaczęli być głodni, a uczniowie wpadli w rozpacz, bo nie wiedzieli, co robić. To było coś niemożliwego do rozwiązania w tamtym momencie, to było naprawdę rozpaczliwe. I wtedy Filip, jeden z uczniów, podszedł do Jezusa i powiedział: Panie, nawet 200 denarów, czyli prawie roczna pensja, nie wystarczyłoby, żeby kupić chleb dla wszystkich. Więc sytuacja, bracia, była bardzo skomplikowana. I w środku tego kryzysu, prawda? W tym zamieszaniu zjawił się Andrzej, inny uczeń, proponując rozwiązanie, które wydawało się żartem, prawda? Zobaczcie, co on tam powiedział. W Ewangelii Jana, rozdział 6, od wersetu 9 do 11, jest napisane tak. O, tutaj jest chłopiec z 5 jęczmiennymi chlebami i 2 rybami. Ale czym to jest dla tylu ludzi? I Jezus powiedział: powiedzcie ludziom, żeby usiedli. Wszyscy usiedli na trawie, wtedy Jezus wziął chleby, podziękował Bogu i rozdał je między nimi. Potem zrobił to samo z rybami i wszyscy jedli do syta. Zauważcie, bracia, zawsze skupiamy się na rozmnożeniu, na pozostałych koszach i mocy Jezusa. I to wszystko jest wspaniałe i możemy wyciągnąć z tego wielkie lekcje. Ale, bracia, drobny szczegół, na który chcę, żebyście dziś zwrócili uwagę, dotyczy jakości chleba. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale werset zaczyna się tak. O, tutaj jest chłopiec z 5 chlebami jęczmiennymi i 2 rybami. Spójrzcie, bracia, po przeczytaniu uznałem to za interesujące, bo Biblia jasno określa rodzaj chleba i byłem pod wrażeniem, kiedy odkryłem, czym jest chleb jęczmienny. Bracia, w tamtych czasach chleb jęczmienny nie był chlebem dla bogatych ludzi, wiecie? To nie był wykwintny chleb, to był najprostszy chleb ze wszystkich, najtańszy jaki był. To znaczy, to było jedzenie dla prostych ludzi, biednych ludzi. A czasami używano go nawet do karmienia zwierząt. To były resztki, wiesz? Coś zwyczajnego, bez większej wartości. I o to właśnie chodziło. Pomyśl ze mną, najprostsza rzecz, najbardziej zwyczajna, najbardziej pogardzana, którą chłopiec miał odwagę oddać w ręce Jezusa. I podczas gdy uczniowie patrzyli na wielkość problemu, chłopiec spojrzał na to niewiele, co miał i po prostu to oddał. A co zrobił Jezus, bracia? On nie narzekał, nie powiedział: ojej, tylko tyle. Nie da się nic zrobić z jęczmiennym chlebem. Nie, bracia. Biblia mówi, że Jezus wziął ten prosty chleb, spojrzał w niebo i podziękował. Jezus podziękował za chleb ubogich. On docenił tę ofiarę, pokorni bracia. Właśnie w tym momencie Jezus uczył nas, że wartość nie tkwi w tym, co dajemy, ale komu to dajemy. Amen. Rozumiesz dzisiejsze przesłanie? Może myślisz sobie teraz, pastorze, ale ja się tak właśnie czuję, wiesz? Jak ten jęczmienny chleb. Moje życie jest bardzo proste. Prawie nie mam talentów, właściwie to nawet nie wiem, jaki mam talent, albo są one bardzo zwyczajne. Nie mam też zbyt dużo pieniędzy, żeby dać na ofiarę, nie potrafię ładnie głosić, nie umiem śpiewać. Pastorze, powiedz mi, co mam do zaoferowania Bogu?
I drogi bracie, droga siostro, dziś Bóg przemawia do ciebie. Niebo nie szuka twoich niezwykłych talentów, niebo szuka oddanego serca, skruszonego serca, serca gotowego do posłuszeństwa. Nawet jeśli masz wady, nawet jeśli nie potrafisz zdobywać dobrych ocen na egzaminie, wiesz, to niewiele co masz? Kiedy zostaje oddane w ręce Pana, staje się to alleluja, bracia. Pamiętam to, jakby to było dziś, okres w moim życiu, kiedy nie miałem nic do zaoferowania Bogu. Zawodziłem, nie wiedziałem, jak wykonywać dzieło Boże, czułem się zablokowany. I wtedy, bracia, podczas modlitwy powiedziałem Bogu: Panie, moje życie jest złe, nie mam nic, co mogę Ci ofiarować. Jedyne, co mam, to 5 chlebów, które już są zepsute, szczerze mówiąc, są już spleśniałe, a rybki też już są zepsute. Nie mam Ci nic do zaoferowania, Panie, ale jeśli Ty mnie nie przekreślisz, jeśli widzisz coś w moim życiu, proszę Cię, Boże, zrób coś z niczego, bo tym niczym jestem ja, Boże. Twoje słowo mówi w pierwszym liście do Koryntian, że Pan wybrał to, co głupie na tym świecie, to, co wzgardzone, to, czemu nikt nie przypisuje wartości, aby te osoby zostały przez Ciebie użyte i abyś Ty, Panie, dokonał dzieła. Więc, bracia, w tamtej chwili, w tamtej modlitwie otworzyłem serce i mówiłem o swoich słabościach, o swoich niedoskonałościach. Wiecie, bracia, wielu ludzi staje przed Panem i próbuje zasłużyć na Jego aprobatę przez własne zasługi. Chcą pokazać, jakie są dobre, jak bardzo przestały grzeszyć. Bracia, Bóg zna nas o wiele lepiej niż my sami. Wiecie, On nas stworzył, zanim się urodziliśmy. Bóg niczym się nie zaskakuje. Nawet tobą, który świetnie śpiewasz, tobą, który świetnie głosisz, bracia. Bóg, On nie jest zaskoczony naszymi talentami. Wiecie dlaczego? Bo to On nam je dał. Zgadzacie się? Więc Bóg patrzy na nasze serce, na naszą szczerość. Bracia, zastanówcie się ze mną nad czymś głębokim w Biblii, czego mogliście dotąd nie znać. Teraz wrócimy tam. W Starym Testamencie, w drugiej Księdze Królewskiej, Biblia wspomina o potężnym proroku używanym przez Boga. Elizeusz pewnego dnia doświadczył sytuacji bardzo podobnej do tej, którą przeszedł Jezus. Dokładnie tak. Stał przed setką mężczyzn, a ci mężczyźni byli głodni i zobaczcie, co się stało. Biblia mówi w drugiej Księdze Królewskiej, rozdział 4, od wersetu 42 do 44, tak. Pewnego razu człowiek przyniósł Elizeuszowi chleby z pierwocin, 20 chlebów jęczmiennych i pszenicę.
Novo do seu alforje. Eliseu
Powiedział: daj ludziom, żeby jedli. Wtedy sługa zapytał: jak mogę to podać 100 mężczyznom? A Elizeusz nalegał: Daj ludziom, żeby jedli, bo tak mówi Pan, będą jeść i jeszcze zostanie. Więc im podał i zgodnie ze słowem Pana jedli i jeszcze zostało. Amen. Zobaczcie, bracia, to naprawdę interesujące i wspaniałe. Słowo Boże jest bardzo głębokie. To samo, co spotkało Elizeusza, przydarzyło się też Jezusowi wiele lat później. Ale jest jeden szczegół. Nie wiem, czy to zauważyłeś. Tutaj również mowa jest o chlebach jęczmiennych, tym samym prostym rodzaju chleba, który widzieliśmy w cudzie Jezusa. Przeczytam ci początek wersetu, byś go zapamiętał. Jest tam napisane: Pewnego razu człowiek przyniósł do Elizeusza chleby z pierwocin, 20 chlebów jęczmiennych i świeżą pszenicę w swoim worku. A potem, bracia, sługa Elizeusza. On zareagował tak samo jak uczniowie Jezusa. Zabrakło mu wiary. Zapytał, jak mam nakarmić 100 ludzi tak małą ilością jedzenia? Ale, bracia, Bóg przez proroka rozmnożył jedzenie i jeszcze zostało, tak samo jak uczniowie rozdali chleb wszystkim i zostało jeszcze 12 koszy. Teraz połączmy te dwie historie. Bracia, za czasów proroka Elizeusza 20 chlebów jęczmiennych nakarmiło 100 ludzi, prawda? To już samo w sobie jest cudem, prawda? Ale bracia, z Jezusem. Zaledwie 5 chlebków jęczmiennych nakarmiło ponad 5000 ludzi. Ten sam prosty chleb, ten sam szczegół, pokazuje bardzo ważny szczegół. Wiesz, co to jest? Jezus jest nieskończenie większy niż jakikolwiek prorok. Bracia, jest wielu ludzi, którzy patrzą na proroków dawnych czasów, ze Starego Testamentu i wydaje się, że stawiają ich na piedestale, jakby byli tacy sami jak Jezus, albo nawet więksi czy lepsi, bo mówią tylko o tych ludziach, ale bracia, przez Elizeusza jęczmień mógł zaspokoić głód 100 ludzi. Tylko że Jezus nakarmił tysiące i tysiące ludzi, prawdopodobnie znacznie więcej niż 5000, więc tutaj widzimy, jak nieskończenie większa jest moc Jezusa. Amen. Rozumiesz to przesłanie? Za chwilę chcę się za ciebie pomodlić. Chcę tylko zakończyć tutaj mówiąc jedną rzecz. Bracia, cud nie zależy od ilości, którą posiadasz, ale od autorytetu tego, kto otrzymuje twoją ofiarę. Wiecie, bracia, często czekamy, aż będziemy mieli lepszy chleb. Doskonały chleb. Może chleb pszenny, który był lepszym chlebem, smakuje o wiele lepiej, jest dużo droższy i myślimy, że powinniśmy mieć coś znacznie lepszego, żeby ofiarować Bogu. Mówimy sobie, ach, kiedy będę miał więcej czasu, wtedy będę służył w kościele, kiedy będę miał więcej pieniędzy, wtedy pomogę tej osobie, wtedy pomogę dziełu Bożemu. Albo kiedy będę więcej wiedział o Biblii, prawda? Wtedy opowiem o Jezusie wszystkim. Bracia, czekamy na ten dzień, prawda? Mija rok, 2 lata, 10, 20, 30 lat, A my zapominamy, że Bóg już powierzył nam cenne rzeczy. I pytanie brzmi, co robisz z tym niewielkim, co masz? Bóg dziś ci to mówi. Przestań lekceważyć swój jęczmienny chleb. Przestań lekceważyć drobne rzeczy w swoim życiu. Ta cierpliwość, którą masz do swoich dzieci, ta troska, którą okazujesz swojemu współmałżonkowi, ta miłość, ta opieka, wiesz, to wszystko jest cenne? Może myślisz, że twoja praca jest taka mała, taka nieważna, bo zarabiasz bardzo mało. Ale bracia, to właśnie to robi różnicę dla Boga. To twoje serce. Może nie jesteś osobą, która dużo mówi, ale lubisz słuchać innych i masz zdolność uspokajania serc. Zranionych, udręczonych. Zanim się pomodlimy, mam jeszcze jedno pytanie. Czy to, co uważasz za zbyt małe w swoim życiu, to twój czas, twoje umiejętności, to słowo otuchy, którego ci brakuje? Myślisz, że nie masz zdolności, by cokolwiek zrobić w tym życiu? Słuchaj, Bóg wzywa cię, żebyś mu to oddał. Wiesz dlaczego? Bracia? Tak jak stało się to ze mną, Bóg pomnożył w moim życiu zdolności. Bóg zrobi to samo z tobą, uwierz w to. Wiem, że czasami życie było tak okrutne, że dziś nie jesteś w stanie uwierzyć, że Bóg może coś zrobić w tobie i przez ciebie. Ale jestem tu dziś, żeby ci powiedzieć, jesteś wartościowy, jesteś wartościowa, nie jesteś gorszy od nikogo w swoim kościele, w pracy ani w domu. Pozwól Duchowi Świętemu działać w twoim sercu. Amen. Pozwól Mu do ciebie mówić. Pozwól Mu napełnić twoje serce wiarą i nadzieją. I przede wszystkim, żebyś wiedział, kim jesteś. W Chrystusie Jezusie jesteś więcej niż zwycięzcą. Amen. Chwała Bogu. Więc jeśli zostałeś pobłogosławiony tym słowem, teraz proszę cię, żebyś napisał tutaj w komentarzach i już będziemy się modlić. Napisz tak. O Boże, przemówiłeś dziś do mnie, albo powiedz, potrzebowałem usłyszeć to słowo dzisiaj. Amen. Chwała Bogu. Zamknij więc oczy, a na końcu modlitwy nie zapomnij udostępnić. Możesz zacząć działać już dziś. Wysyłając tę wiadomość Ewangelii, możesz pobłogosławić tyle osób, że nawet sobie nie wyobrażasz. To ziarno może trafić do serc bardzo zranionych, które potrzebują słowa, a Bóg może cię użyć. Wierzę w to. Alleluja. To dzieło jest dziełem Ducha Świętego. Cieszę się, że jesteś jego częścią. Amen. Pomódlmy się. Chwała Bogu, mój Panie i Ojcze. Jestem tutaj w Twojej obecności w tej chwili, aby prosić o wstawiennictwo.
Dos teus filhos.
O Panie, mój Boże, dziękuję Ci, ponieważ Ty, Panie, jesteś tym, który nas chroni, tym, który się nami opiekuje, tym, który używa swojego słowa, aby przemawiać do naszych serc. Dziękuję Ci, Jezu, ponieważ Ty na nas nie patrzysz. Człowiek patrzy na to, co zewnętrzne, na to, co wielkie, na to, co się świeci, ale Ty, Panie, patrzysz na serce, doceniasz szczerość, to pokorne oddanie. Ojcze, w imię Jezusa, chcę w tej chwili powierzyć Ci życie każdego z moich braci, którzy modlą się razem ze mną, szczególnie tych, którzy czują się najmniejsi w swoim domu, tak bezsilni, tak grzeszni, Tych, którzy patrzą na siebie samych i widzą tylko to, co zwyczajne, to, co proste i uważają swoje życie za takie bezbarwne, takie pozbawione czegokolwiek dobrego. O mój Boże, złam, Panie, każde kłamstwo diabła, które mówi, że nie mają wartości, że oni,
São insignificantes, em nome de Jesus, está cancelado toda voz do inimigo.
że fani mylą emocje,
Revele a cada um nesse exato momento o poder que existe no pouco, porque o
Fani. Gusty, nastroje, fani. To jest to, my jesteśmy
de comparação que nos faz desprezar as bênçãos, os dons que o Senhor já nos deu.
maj.
Oh,
Ourain, chłopaki popełniają błąd, skupiając się na tym, czego nie mieliśmy, zamiast dziękować za to, co już mieliśmy w naszych rękach. Wybacz, Panie, nasz brak wiary, tak jak uczniom, którzy patrzyli na wielkość problemu i zwątpili w Twoją moc. O Panie, musimy wzmacniać wiarę. Ojcze, chwalę Cię, Boże, za te chwile porannej modlitwy, wieczornej modlitwy, ponieważ są one orzeźwieniem dla naszej duszy. Mamy tyle ran, Panie. Ludzie, którzy mnie teraz słuchają, zostawiają prośby o modlitwę, mówią, Ojcze, jak bardzo są zranieni. Ile osób, mój Ojcze, czuje się odrzuconych. Nie potrafią uwierzyć, że są dziećmi ukochanymi Twoimi, Ojcze, ale od dziś, Ojcze, zrozumiemy, że nasza wartość nie tkwi w tym, co robimy lub posiadamy, ale w tym, kim jesteśmy, w Chrystusie Jezusie. Alleluja, Ojcze. Teraz wiele osób zmaga się z trudnościami, zmartwieniami, niepokojami. To są olbrzymy, które wydają się zbyt wielkie, a zasoby wydają się tak niewielkie. Ale Boże, tak jak Ty rozmnożyłeś tamte chleby i ryby, rozmnażaj, Panie, siłę, zdrowie, zaopatrzenie finansowe, pokój w tym domu, Panie. Tam, gdzie jest głód, niech będzie obfitość, tam, gdzie jest smutek, niech będzie Twoja radość, a tam, gdzie jest zamieszanie, niech przyjdzie Twoje prowadzenie. W imię Jezusa. Alleluja, bracia, czuję tutaj obecność Boga. I w tej chwili proszę Cię, Panie, chroń swoje dzieci, chroń moje życie, rozstaw swoje anioły. O Boże, wokół nas. Potrzebujemy być pod Twoimi skrzydłami, Panie. I niech krew Jezusa teraz okryje moje życie, moją rodzinę, mój dom oraz życie, rodzinę i dom moich braci, za których teraz się wstawiam.
agora.
Amen. Och, mój drogi, proszę, nie opuszczaj tego filmu. Chcę Ci teraz dać wielką szansę. Ta szansa naprawdę zmieniła moje życie. To było wtedy, gdy odmówiłem swoją modlitwę oddania się Panu Jezusowi.
Biblia mówi w liście do Rzymian, rozdział 10, że kiedy wyznajemy ustami, że Jezus Chrystus jest Panem i wierzymy w sercu, że On zmartwychwstał, wtedy jesteśmy zbawieni. Amen. Nie musisz odprawiać pokut, nie musisz za nic płacić, wszystko zostało zapłacone na krzyżu, więc jeśli żałujesz swoich grzechów, odmów tę modlitwę razem ze mną teraz, powiedz tak. Panie Jezu, oddaję moje życie w Twoje ręce. Nie chcę już więcej żyć sam, nie chcę już więcej żyć z dala od Twojej obecności. Oddaję Tobie moją drogę, moją pracę, moją rodzinę, a przede wszystkim moje serce i moją przyszłość. O Panie, to niewiele, ale to wszystko, co mam. Użyj mnie, Panie, dla swojej chwały i proszę Cię w tej chwili, przebacz moje grzechy, Panie, jestem grzesznikiem, jestem słaby, popełniam grzechy moimi oczami, moimi ustami, moim sercem i nie chcę żyć życiem w grzechu. Panie, chcę żyć w świętości, dlatego obmyj mnie swoją krwią, zapisz moje imię w księdze życia. Wierzę, że Pan umarł za mnie na krzyżu i zmartwychwstał i przyjmuję Cię jako mojego jedynego i wystarczającego Zbawiciela.
Salvador.
Amen, chwała Bogu, o mój drogi bracie, moja droga siostro, jakie to błogosławieństwo. Cieszę się, że podjąłeś tę decyzję. Wiedz, że to nie jest decyzja, żebyś poszedł do jakiegoś kościoła, na przykład. To jest decyzja, żeby być z Panem i Zbawicielem swojego życia. Ten, który pokonał śmierć. Ten, który jest po prawicy Ojca i wstawia się za tobą. Od teraz nie jesteś już sierotą, teraz masz Ojca. Jesteś tym, którego wskrzesiłem. Przyjmuję cię jak syna.
Muito mais do que você imagina.
Będziesz śpiewał Biblię, wielbił Biblię, a ona cię podniesie, nie będziesz stagnował. Właśnie tak. Mów i działaj. Idźcie naprzód. Czekam na ciebie w następnym filmie i nie zapomnij się podzielić. Uścisk. Cześć. Mogę cię o coś zapytać? Czy zauważyłeś, że często rzeczy w twoim życiu nie idą po twojej myśli i wtedy czujesz się zagubiony, sfrustrowany i myślisz, że nigdy naprawdę nie będziesz szczęśliwy? Jest tyle problemów, z którymi się zmagasz. Problemy w związkach, problemy w rodzinie, brak pieniędzy i wiele innych rzeczy, które się dzieją i sprawiają, że jesteś bardzo zniechęcony. To osłabia twoją wiarę. Wiesz, czemu to się dzieje? Jest jedna rzecz, z którą na pewno masz trudności. I to właśnie to powstrzymuje cię przed życiem w pokoju, harmonii i dobrobycie. Nie stosujesz zasad Słowa Bożego.
Ale wiem, że się starasz, ale wydaje się, że coś nie pozwala ci się modlić, coś nie pozwala ci zrozumieć słowa i wtedy czujesz się zagubiony i sfrustrowany. Chcę ci coś powiedzieć. Tysiące osób już dołączyło do ruchu, który stworzyłem o nazwie Droga Wiary. I one rozwijają się duchowo, poprawiają swoje relacje, a ich życie staje się o wiele szczęśliwsze i bardziej błogosławione. Przeszedłem już przez wszystko, co ty dziś przeżywasz i wiem, jak wielki jest twój ból. Ja też czułem się całkowicie zagubiony. Wiedziałem, że powinienem więcej się modlić, powinienem czytać Biblię, ale nie potrafiłem tego zrobić i wtedy czułem się całkowicie sfrustrowany. Aż w końcu, po tylu zmaganiach, odkryłem sposób, by wzrastać w mojej drodze z Bogiem. I kiedy udało mi się to zrobić, moje życie się zmieniło. O 180 stopni. Ta przemiana była tak wielka, że dziś jestem w stanie pomagać tysiącom ludzi każdego dnia. Chcę, byś zobowiązał się wobec siebie i Boga, że będziesz postępować zgodnie z tym, co powiem w tym filmie. Dobrze? Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to modlić się i czytać Biblię we właściwy sposób, aby ona weszła do twojego serca i przyniosła zmianę, której tak bardzo pragniesz, i wpłynęła na twoje zachowanie. Wiem, że często nie wiesz, jak się zachować, bo twoje serce jest bardzo smutne, przygnębione, pełne niepokoju i zagubione. Wiem też, że często czujesz się sfrustrowany, bo nie masz siły, żeby iść dalej. Ja też tak żyłem przez wiele lat i dokładnie wiem, co to znaczy. Aż zacząłem patrzeć na Słowo Boże w prosty i praktyczny sposób. I ta podróż tak bardzo odmieniła moje życie, że dziś jestem tutaj.
Ajudando milhares
Aby ludzie odnaleźli pokój, harmonię i kierunek. Bracia, nie mógłbym zatrzymać tego tylko dla siebie. Nie mógłbym zachować tej wiedzy dla siebie. Napisałem 3 książki, które pomogą ci nauczyć się prostego, praktycznego sposobu szukania Boga i osiągania rezultatów w życiu. Pierwsza książka to Chwila z Bogiem, która nakarmi twojego ducha w taki sposób, że poczujesz ogromne pragnienie szukania Boga. W tej książce zrozumiesz słowo w bardzo prosty sposób i to wzmocni twoją wiarę w Niego. Będziesz czytał jedną wiadomość na każdy dzień roku, pamiętając, że wszystkie te wiadomości są podzielone na tematy, abyś mógł od razu sięgnąć po to słowo, którego najbardziej potrzebujesz. A druga książka to Życie modlitwy. Ta książka zmieni twoje uczucia, uleczy twoje emocje i wskaże kierunek twojemu życiu. Zauważysz, że twój dzień po dniu
será muito mais leve, porque a
ona uspokaja nasze serce, przynosi ulgę naszej duszy. Amen. A w niej również znajdziesz modlitwę na każdy dzień, a wszystkie są też podzielone tematycznie. Na przykład jest modlitwa na lęk, modlitwa na depresję, modlitwa na niepokój, poczucie winy. Ty, który musisz dziś podjąć decyzję. W każdym razie wszystkie te modlitwy bardzo cię wzmocnią w twojej drodze z Bogiem.
I na koniec jest książka Minuty Pokoju. To książka, która przemienia, która zmieni Twoje postawy i poprowadzi Cię tak, żebyś już nigdy nie czuł się zagubiony. Dobrze, książka Minuty Pokoju zawiera łatwe i szybkie zadania, które możesz wdrożyć w swojej codzienności. Biblia mówi, że wiara bez uczynków jest martwa. Amen. A ponieważ chcę, żeby każdy z Was miał dostęp do tego codziennego pokarmu duchowego, udostępniam te trzy książki w formacie cyfrowym, żebyś miał do nich dostęp gdziekolwiek jesteś, czy to na swoim telefonie, czy na komputerze. I to wszystko, bracia, za całkowicie przystępną cenę. Ty również przyczynisz się do tego, by nasze duszpasterstwo docierało do większej liczby osób z przesłaniem Ewangelii. Więc wystarczy, że wejdziesz na stronę www.jornadadafe.com.brazylia, pojawia się właśnie na ekranie. Albo teraz klikniesz w link, który znajduje się tuż pod filmem, w opisie. Dobrze. To bardzo szybkie, bezpieczne i od razu otrzymasz na swój e-mail moje trzy książki w formie cyfrowej, żebyś mógł zacząć swoją przemianę już dziś, dobrze? Więc kliknij w link, który znajduje się tuż pod filmem i niech Bóg Cię potężnie błogosławi, serdecznie Cię pozdrawiam.